Witam Was bardzo serdecznie w najważniejszych i najciekawszych premierach marca, których nie można przeoczyć. Przygotowałem dla Was wszystkie produkcje, które zapowiadają się wielkimi hitami i na pewno zawładną internetem w najbliższych tygodniach. Jeśli szukacie czegoś dla siebie, to jest właściwe miejsce. Bez zbędnego przedłużania, zaczynamy.
There is a house in New Orleans.
Alone in the Dark. Początkowo Alone in the Dark miało ukazać się w zeszłym roku, jednak premiera w ostatniej chwili została przesunięta. Gra to reboot kultowej serii zapoczątkowanej w 1992 roku. Alone in the Dark jest przygodową grą akcji utrzymaną w klimacie horroru psychologicznego. Fabularnie produkcja opowiada o zaginięciu ojca Emily Hartwood. Facet zaginął w tajemniczych okolicznościach w pewnej posiadłości w Stanach Zjednoczonych. Po latach kobieta przybywa do owej posiadłości pełniącej funkcję domu dla obłąkanych w towarzystwie prywatnego detektywa Edwarda Carnby'ego. Próbując rozwikłać zagadkę zaginięcia pana Hartwooda, duet odkrywa, że dwór został opanowany przez złowrogie siły, przez które pobyt w tym miejscu zmienia się w prawdziwą walkę o przetrwanie. W Alone in the Dark akcję oglądamy z perspektywy trzeciej osoby, produkcja pozwala nam wcielić się zarówno w Emily Hartwood, jak i w detektywa Carnby'ego. W trakcie rozgrywki snujemy się przede wszystkim po salach i korytarzach posiadłości, jednak mamy także okazję zwiedzić jej najbliższą okolicę. W miarę postępów poznajemy dziwnych mieszkańców miasta oraz rozwiązujemy różnorodne zagadki, stopniowo odkrywając kolejne tajemnice tego miejsca. The Thaumaturge to polska gra RPG, która przenosi nas do Warszawy z początku XX wieku. W The Thaumaturge wcielamy się w bohatera obdarzonego zdolnością dostrzegania ezoterycznych istot zwanych salutorami oraz korzystania z ich mocy. W The Thaumaturge akcję oglądamy w widoku izometrycznym. Podczas zabawy przemierzamy Warszawę z czasów zaborów i realizujemy różnorodne zadania, prowadząc rozmowy z postaciami oraz podejmując niejednoznaczne moralnie decyzje. Starcia toczą się w trybie turowym, a w ich trakcie korzystamy zarówno z konwencjonalnych środków, na czele z bronią palną, jak i z nadnaturalnych umiejętności protagonisty. Więcej o The Thaumaturge znajdziecie w moim filmie przygotowanym specjalnie z okazji premiery gry, link w opisie. Dragon's Dogma 2. Dragon's Dogma 2 jest drugą odsłoną zapoczątkowanego w 2012 roku cyklu gier RPG akcji. Podobnie jak pierwsza część serii, produkcja została opracowana przez firmę Capcom, a jej głównym projektantem był Hideaki Itsuno. W trakcie rozgrywki wcielamy się w postać znaną jako Arisen, której smok odebrał serce.
Od tej pory jej celem jest pokonanie skrzydlatej bestii, jednak nim tego dokona, będzie musiała zmierzyć się z szeregiem innych przeciwników, wyzwań i problemów. Znakiem rozpoznawczym serii Dragon's Dogma są szalenie widowiskowe potyczki z bossami i fakt, że postać gracza wspierają tak zwane pionki. Własnoręcznie wykreowani pomocnicy, których możemy wypożyczyć innym graczom. W grze akcję oglądamy z perspektywy trzeciej osoby, produkcja oddaje nam do dyspozycji rozległy, otwarty świat, inspirowany średniowieczną Europą. Oprócz zadań fabularnych znajdziemy także mnóstwo questów pobocznych, które zapewnią nam dobrą zabawę na wiele długich godzin. Rise of the Ronin. Rise of the Ronin to trzecioosobowy, nastawiony na walkę RPG akcji z otwartym światem. Historia rozgrywa się w Japonii w 1868 roku. To czas, gdy kraj kwitnącej wiśni zmagał się z wieloma problemami: wojną domową, represyjną władzą i śmiertelnymi chorobami. W Rise of the Ronin wcielamy się właśnie w Ronina, niezwiązanego z żadnym władcą czy panem wolnego wojownika. Bohater jest wrzucony w sam środek chaosu wywołanego przez najmroczniejszą rewolucję w historii Japonii. Jest to też czas, gdy katany zaczęto powoli zastępować bronią palną. Gra zapowiada się na wymarzoną grę akcji dla fanów produkcji opartych o walkę i osób zachwycających się klimatem feudalnej Japonii. Walki w grze są mocno zręcznościowe i brutalne. Twórcy zapewniają, że świat ma być pełen pobocznej zawartości, a podczas eksploracji świata protagonista potrafi wspinać się na elementy otoczenia oraz pokonywać przeszkody terenowe w zręczny, parkurowy sposób. Ponadto wyprawy urozmaica możliwość korzystania z liny z hakiem, dzięki której Ronin może szybko dostawać się na dachy. Możemy używać także specjalnych skrzydeł umożliwiających szybowanie. The Outlast Trials. The Outlast Trials to trzecia odsłona popularnego cyklu survival horrorów Outlast. Podobnie jak w przypadku poprzednich części, za opracowanie tytułu odpowiada studio Red Barrels. Akcja gry osadzona została w czasach zimnej wojny. Murkoff Corporation prowadzi w tym okresie eksperymenty nad kontrolą umysłów. Badania te prowadzone są w specjalnym kompleksie. Podczas przygody wcielamy się w jednego z więźniów korporacji i próbujemy przetrwać w placówce pełnej oszalałych ludzi. Jednocześnie zbieramy dowody na zbrodniczą działalność Murkoff Corporation. Produkcja daje nam dużo swobody w tym, jak postąpimy w danej sytuacji. Możemy zdecydować się na konfrontację z przeciwnikiem lub ukryć w miejscu, w którym nas nie znajdzie. Z czasem zdobywamy punkty doświadczenia, które wykorzystujemy do zdobywania ulepszeń. Te zdecydowanie ułatwiają nam życie w późniejszych przygodach.
Reveil. Reveil to thriller i horror psychologiczny zrealizowany w formie gry przygodowej FPP. Głównym bohaterem jest Walter Thompson, który swe młodzieńcze lata spędził w cyrku braci Nelsonów. Choć przeszłość odcisnęła na nim trwałe piętno, zdołał ułożyć sobie życie i stworzyć rodzinę. Sielanka dobiega końca w momencie, gdy pewnego dnia protagonista budzi się, nie pamiętając, co wydarzyło się zeszłej nocy i odkrywając, że w domu nie ma ani jego żony, ani córki. Na domiar złego do otaczającej go rzeczywistości wydają się przenikać jego wspomnienia i wytwory wyobraźni. Nie mając innego wyjścia, Walter zagłębia się w surrealistyczny świat, gdzie czeka go wiele przygód, zagadek i ciekawostek, które łączone ze sobą zaczną ujawniać mroczne elementy całej fabularnej układanki.
In your bones.
Achievement,
Outpost Infinity Siege.
yet once our greatest accomplishment, became the herald
Outpost Infinity Siege jest hybrydą FPS-a, gry strategicznej oraz produkcji typu Tower Defense. Gra zabiera nas na zamknięty obszar pełen zagrożeń.
I see alarms and suffering, shattered pride our dignity and our hope.
W trakcie rozgrywki wchodzimy w buty jednego z żołnierzy, którzy zapuszczają się w głąb wyznaczonego terytorium w poszukiwaniu cennych zasobów, usiłując wydrzeć je z rąk przeciwników.
A long night of despair fall upon us, brought about by the hands of our nation.
Rozgrywka Outpost Infinity Siege opiera się na trzech filarach. Pierwszym z nich jest eksploracja niebezpiecznego obszaru.
As humanity's last bastion of hope, we took refuge inside the subterranean shelter.
Oglądając akcję z perspektywy pierwszej osoby, przemierzamy różnorodne lokacje, mierzymy się z zastępami przeciwników oraz gromadzimy cenne zasoby i wyposażenie.
Armed with 10 outposts, we sought out the pieces of our shattered civilization.
Drugim filarem gry jest wznoszenie od podstaw swojej bazy, a następnie jej rozbudowa, co przedstawiono niczym w grach strategicznych. Tworząc placówkę, musimy skupić się przede wszystkim na jej obronności, dokładając starań, by była ona pod tym względem możliwie najbardziej samowystarczalna. Jako że jest łakomym kąskiem dla nieprzyjaciół, ci regularnie ją atakują. Obrona bazy zrealizowana niczym w grach typu Tower Defense stanowi trzeci filar rozgrywki.
Even in the blackest night, we shall repel the darkness.
Początek roku w wykonaniu twórców gier jest wyjątkowo mocny. Po solidnym styczniu, jeszcze lepszym lutym nadchodzi rewelacyjny marzec. Mamy wiele mocarnych tytułów, choć trzeba przyznać, że większość z nich to RPG bądź typowe horrory, więc mam nadzieję, że lubicie produkcję tych gatunków. Ja jestem Krissoku, jeśli podobał Ci się ten materiał, koniecznie zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, dzięki czemu nie przeoczysz podobnych materiałów w podobnych klimatach. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!